Siemanko. Dziś już na spokojnie, tak jak wczoraj mówiłem, przyszło do, przyszły do mnie te braplasty. Sześć jest rozwalonych. Tu jest ten, którego się nie da uratować. Jeden, drugi i trzeci. No sami widzicie, jak one wyglądają. No, z nich nic się już nie da zrobić. Ale z trzech pozostałych. Zobaczę, jak to się będzie trzymało. Jeśli to strzeli albo coś takiego, to pęknie znowu, to wezmę klejem na ciepło skleję. Bo to mi się wydaje, to jest... No wiadomo, to nie jest nowy braplast, wtedy tak używany, pęknięty jest, ale w nim da się coś jeszcze trzymać. Nie jest tak źle. Tym szpikulcem, co kiedyś go omawiałem, nie tym, tą pieczątką, tylko tym normalnym, jak to się nazywa, to jest coś z krawiectwa. Po prostu rozgrzałem to i z jednej, z drugiej strony yy, z drugiej strony pozaklejałem. Ten ranek, który widzicie na rogu, co jest, stopiłem go, żeby wkleić tą szczelinę. To nie jest najgorszy, bo ten ma trzy pęknięcia. Na niego trzeba bardzo uważać, a ten ma takie w miarę jedno. No to wiadomo, nie jest nowy, ale nie będę narzekał. Będzie. Mam od teraz ponad, kurde, trzydzieści braplastów chyba tych dużych, właśnie tych, które mam teraz. No to i tak na, na pewno yy, parę będzie mi stało na boku, więc te będą na przykład na torf, takie rzeczy, które będą mniej używane i tyle, wiadomo. Czy się przydadzą. Bo teraz na torf mam inne. Sami tu widzicie, tu jest torf, no substrat kokosowy, karmówka, a tu mam patyczki do terrarium wszystkiego. No, trzech braplastach. Bo nie chce mi się ganiać wiecznie i szukać tego po całym domu, nie? Yy, co tam jeszcze? A, jeszcze karmówka. Wczoraj do mnie przyszły, przyszły karaczany. Nie pokazywałem ich. W tej chwili wygląda to tak. Kurde, nic nie widać. Słońce bardzo wbija. Przyszły ten.
Dorosłe i prawie dorosłe sztuki. Jest tego trochę. Sam też ich troszkę miałem, więc zaczątek naprawdę dobrej hodowli. Hmm. Co do tego jeszcze, co do moich planów na, na dalszy, na dalszy czas tej hodowli. Trzeba zrobić coś na te braplasty, te, tyle braplastów przywiozłem. Co zakupiłem, trzeba by coś na nie zrobić, coś takiego jak to mam. Ale czas jeszcze zobaczyć, pokażę, jak to będzie, czy sobie jakiś coś kupię, półkę, coś takiego. A to zostawię sobie taki na y, typowo takie młode, jaki, takiego inkubatora, same braplasty będę miał w tym, w tym większym, jakimś półce, coś takiego, tak, coś planuję właśnie. A zobaczymy, jak fundusze będą, bo mam nadzieję, że to, co planuję zrobić na dorosłe sztuki, no na, na prawie dorosłe, do, na braplasty będzie dużo tańsze. Myślę, gdzieś koło połowy. A to tylko takie plany i zamiary. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No fajnie było coś mieć na takie braplasty, typowo na braplasty. Bo to jest, to nie było na braplasty robione typowo, to było właśnie na takie, jak to nazwać, no takie podrostki, typowo małe i podrostki. A na, pod, a na prawie dorosłe sztuki to właśnie coś planowałem innego zrobić, jak będę miał ich na tyle. No na razie nie mam ich na tyle, więc na razie nie ma problemu, pomieszczą się. Ale jakbym coś planował kiedyś, to na pewno płytsze, żeby miał tylko po jednym braplaście. I na przykład cztery sztuki takie. Coś takiej wysokości. Tylko rodzaj takiego nie witryny, tylko jest coś takiego regału. Jakieś półki, nie półki. Dobra. Jeśli chcecie zobaczyć przekładanie, bo mam zamiar przekładać jedną awikularię, mam już dla niej pojemnik gotowy, przygotowany. Jeśli chcecie zobaczyć, to piszcie w komentarzach, chętnie to nagram. Pojemnik naprawdę fajnie wygląda. Dobrałem takie fajne patyczki, różne kształty. Lubię, lubię dogodzić awikularii w terrarium, bo ona doceni to i fajnie wszystko zapajęczynuje. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to przekładam i jak ona wygląda w nowym lokum, to piszcie, to nagram chętnie to. Dobra, to dzięki za uwagę. Na razie trzymajcie się.